Kibice nie mają czasu na nudę. Tradycją na suwalskim stadionie stały się organizowane w przerwach meczów konkursy rzutów karnych.
Nikt tutaj prochu nie wymyślił, ja po prostu staram się przenosić ciekawe, fajne rzeczy, które gdzieś tam widziałem i w Polsce, i za granicą. I te wzorce będziemy dalej przenosili jakby na, na innych płaszczyznach związanych z funkcjonowaniem tego klubu.
Taką płaszczyzną jest promocja klubu wśród dzieci i młodzieży. W roli opiekunów, trenerów, sędziów, a nawet działaczy występują piłkarze Wigier podczas rozgrywek Ligi Szkolnej Dziesięciolatków. Do rywalizacji przystąpili uczniowie wszystkich suwalskich podstawówek. Zawody wspólnie organizują Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Wigry.
Chcieliśmy reaktywować dawne turnieje piłkarskie dla dzieci, dziesięciolatków. Nazwaliśmy go właśnie turniejem o Mistrzostwo Suwałk imieniem zmarłego trenera, wychowawcy młodzieży, pana Kazimierza Lewandowskiego.
Rozgrywki toczyć się będą systemem jesień-wiosna. Mistrza Suwałk dziesięciolatków poznamy w okolicach Dnia Dziecka.
Każda szkoła ma opiekuna w postaci piłkarza Wigier. Także ci panowie służą nie tylko pomocą przy meczach, ale także mogą poprowadzić jakieś treningi, pomóc nauczycielom, bo nie w każdej szkole są specjaliści od piłki nożnej.
No mi przypadła akurat e, szkoła podstawowa numer dwa z Suwałk i opiekuję się wspólnie z Iwanem Todorowem, z kolegą z zespołu.
Mocno przeżywacie te występy podopieczne.
Tak, tak, wszyscy wiadomo, tak jak sami braliśmy udział w takich e, turniejach, jak byliśmy mali, dzieciaki bardzo to przeżywają, chcą wygrywać i tak samo my zachowujemy się tak normalnie jak na, jak na poważnych meczach o, o stawkę.
Młodzi adepci futbolu mocno przeżywali przedmeczowe rozgrzewki, z uwagą słuchali wskazówek w trakcie i po spotkaniach.
Dzieciaki chodzą na mecze i troszkę tam nas kojarzą i na pewno jest wielka frajda, słuchają się nas i, i jesteśmy jakimś takim, powiedzmy, autorytetem jak na, na skalę Suwałk.
Nazywam się Wojtek Racki, Racki, chodzę do szkoły siedem, strzeliłem gola. Biegłem, kolega podał mi górę i ja strzeliłem z woleja.
A z kim graliście i jakim wynikiem ten mecz się skończył?
jeden osiem. Przegraliśmy.
I z jaką szkołą, pamiętasz?
Szóstko.
Drużyną z siódemki opiekuje się Tomasz Bajko, kapitan Wigier. Jego podopieczni i inni uczestnicy ligi marzą o wielkich karierach.
Mam wyselekcjonować najzdolniejszą grupę chłopców z tych rozgrywek i ja myślę, że to jest bardzo pomocne, bo można zobaczyć, jak ci chłopcy poruszają się po boisku i ich wady i zalety, i to bardzo, bardzo ułatwia, bardzo ułatwia w selekcji przy kompletowaniu drużyny.
Na wyjazdach Wigry zremisowały z O K S-em Olsztyn i Warmią Grajewo. Pokonały zaś Radomiaka Radom i S M S Łódź.
Na dalsze wyjazdy, a w zasadzie prawie na każdy, jedziemy dzień wcześniej na krótkie zgrupowania przed meczami, żeby zawodnicy wypoczęci mogli przystąpić do gry. No i widać już efekt, bo jak do tej pory nie przegraliśmy żadnego meczu wyjazdowego, a z kilku przyjechaliśmy z kompletem punktów.
Jest to zmiana i to jest konieczność jakby, jeżeli chcemy osiągnąć dobry wynik, to te długie wyjazdy no, musimy godzić w ten sposób, że jeden dzień wcześniej wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, tam zawodnicy wysypiają się powiedzmy w dobrych warunkach, wyżywienie tak samo jest odpowiednie, bo do końca tak nie, nie mamy pewności, jak, jak zawodnicy odżywiają się w domach i czy o odpowiedniej porze. To, to wszystko ma jakby znaczenie. To są takie małe sprawy, ale bardzo istotne.
Suwalska drużyna przygotowuje się do sobotniego meczu z Drwęcą w Nowym Mieście Lubawskim. Dzień wcześniej wyjedzie na mini zgrupowanie do Iławy. Szkoleniowiec cieszy się z warunków, jakie stwarzają drużynie władze klubu. Martwi się jedynie o zdrowie podopiecznych.
Andrzej Niewulis narzeka na staw skokowy. Doszedł Lauryn, który też ma problemy z pachwiną, ale prawdopodobnie będzie wszystko dobrze. Więc no, nie, nie jest najgorzej. No, Trocki to wiadomo, na, na dłuższy okres jest jakby wyeliminowany z, z gry, także dopiero możemy na niego liczyć na wiosnę.
Piłkarze Wigier koniecznie chcą przerwać krótką, taką mają nadzieję, serię remisów. O wygraną w Nowym Mieście Lubawskim nie będzie jednak łatwo.
Drwęca to jest zespół, który ma, zgromadził czternaście punktów. U siebie przegrał jedno tylko spotkanie, dwa wygrał, jedno zremisował, więc na pewno będzie bardzo ciężko. Zespół ma kilku doświadczonych piłkarzy, którzy nawet grali na, na poziomie drugoligowym, więc myślę, że na pewno będzie ciężko, ale jak zawsze podkreślam, zespół jedzie bojowo nastawiony, gramy o trzy punkty zdecydowanie. Mam nadzieję, że po tych dwóch meczach, chociaż one były dobre i, i powiedziałbym, że nawet ze wskazaniem na nas powinniśmy te mecze wygrać. Na pewno zespół jest no, jakby zmotywowany podwójnie, że, że, że jest teraz przyszedł czas, żeby wygrać i zdobyć trzy punkty.
Trzy punkty Wigry mogły, a nawet powinny zdobyć w ostatnim spotkaniu z Konkordią Piotrków. Znakomitej okazji nie wykorzystał niestety Łukasz Gikiewicz.
Mogłem strzelić bramkę, ale brakuje mi tego szczęścia. Myślę, że w Nowym Mieście się przełamię i w końcu pokażę dla kibiców w, w Suwałkach, że potrafię strzelać bramki.
Na to liczy trener Kaczmarek, który oczekuje też, że Łukasz i jego brat bliźniak Rafał dużo opowiedzą mu o grze Drwęcy. Obaj Gikiewiczowie w poprzednim sezonie bronili wszak barw właśnie tego klubu.
Na pewno mecz nie będzie łatwy, bo w Nowym Mieście dla każdego zespołu, który przyjeżdża, gra się ciężko. Ale my, tak jak na każdy mecz, wychodzimy po trzy punkty, jedziemy tam zdobyć komplet punktów i myślę, że nam się to uda. Na pewno mecz będzie dla mnie ważnym wydarzeniem. Wracam do te, w te miejsce sentymentem. Jak strzelę bramkę, to na pewno będę chciał się pokazać i przypomnieć się dla kibiców w Nowym Mieście.
Wpuścić gola natomiast nie zamierza Rafał Gikiewicz. Efektem między innymi jego dobrej postawy jest, iż Wigry straciły najmniej bramek w trzecioligowej rywalizacji.
Jest to zasługa całego bloku defensywy. Trener dobrze postawiał zespół, no i jakoś nam po prostu wychodzi to. Ja się tylko cieszę z tego, że akurat obrońcy pomagają mi w tym, że mało bramek tracimy, no i oby tak dalej do końca rundy i sezonu. Chciałbym bardzo zdobyć trzy punkty w Nowym Mieście Lubawskim. Kolegów mobilizuję. Na pewno nie będzie to łatwy mecz, ale myślę, że mamy silny zespół. Jeżeli zagramy to, co potrafimy, a bardzo w to wierzę, powinniśmy sobie poradzić i przywieźć trzy punkty do Suwałk.
Na te punkty czekają też kibice suwalskiego klubu.